Równo tydzień temu w Minneapolis doszło do, w cudzysłowie, strzelaniny, bo tam strzelała tylko jedna osoba, w kościele katolickim Zwiastowania Pańskiego, który był przy szkole katolickiej dla dzieci do klasy ósmej. I akurat tydzień temu w środę rano odbywała się msza dla tych dzieci cotygodniowa i pewien osobnik zabarykadował od zewnątrz i zaczął ostrzeliwać kościół przez okna z zewnątrz, trafiając siedemnaście osób i zabijając dwie, ośmiolatka i dziesięciolatkę. Jest to zbrodnia oczywiście nienawiści. Antykatolicka, antyreligijna, czysta, ślepa, chaotyczna nienawiść, nic więcej. Chociaż było to oczywiście zaplanowane. Osobnik ten miał plany narysowane tego kościoła. Odczekał kilkanaście minut, zanim się msza zacznie, żeby wiedział, że wszyscy są już na miejscu. Poczekał na pierwszy tydzień roku szkolnego. Wszystko miał jak najlepiej zaplanowane w swoim szaleństwie. I oczywiście zaczęły się typowe zaraz gadki, że trzeba ograniczyć broń, znieść jej sprzedaż, zakazać posiadania jej ludziom. Ale nikt nie patrzy, przynajmniej w mainstreamie z tego co widzę, żeby rzeczywiście zlikwidować źródło tego problemu. Bo w pewnym sensie sam osobnik ostrzelujący kościół również był ofiarą. Ofiarą fanatycznej ideologii, która traktuje choroby psychiczne jako coś normalnego i ma na nie jedno uniwersalne lekarstwo – zmiana płci. Jakby to w czymkolwiek miało osobie chorej psychicznie pomóc. Im młodsza osoba, tym wiadomo bardziej podatna na te rzeczy. Plus do tego dochodzi jeszcze aspekt farmakologiczny, gdzie te leki, które się stosuje przy zmianie płci, te wszystkie zabiegi, to na tym się zarabia naprawdę ogromne pieniądze. I tym młodym ludziom, którzy mają problemy ze sobą, problemy w swoim życiu, normalne problemy psychiczne, takie jakie były od zawsze, gdy trafią do niewłaściwego towarzystwa, wmawia się, że to wszystko jest wina tego, że ty się po prostu urodziłeś w złej płci. Jak zmienisz sobie płeć, to wszystko będzie dobrze. No i tak również myślał ten osobnik, zresztą nie tylko on. Bo dziwnym trafem liczba samobójstw u ludzi, którzy są trans, bardzo wzrasta już po zabiegu, już po zmianie płci. Bo co się okazuje, że ci ludzie zostali okłamani, że oni mają problemy psychiczne, ale to nie było związane z płcią. A teraz, kiedy dokonali czegoś, co całkowicie zmienia ich życie i definitywnie czegoś, czego nie da się cofnąć, Orientują się, że jest już za późno, bo w swoim zwyrodnieniu te osoby, które namawiają ludzi chorych na te zabiegi, wmawiają im, że to jest ich problem, kiedy już dokonają tego zabiegu, to już jest za późno, tak? Już nie trzeba się tymi ludźmi zajmować, już nie trzeba ich wspierać. Coraz więcej osób daje swoje świadectwa tego, jak bardzo żałują tego zabiegu, że to wcale nie naprawiło ich problemów psychicznych. No nie dziwię się, bo to w ogóle nie jest ze sobą związane. Tak, istnieją osoby transseksualne, które rzeczywiście mają problem ze swoją płcią. Ale to jest promil społeczeństwa, niewielki promil społeczeństwa. A z tego się zrobiła ogromna moda i wmawia się to nieproporcjonalnie większej ilości ludzi, że to jest twój problem. Źle się czujesz ze sobą? Zmień płeć. Dosłownie. To jest chore. To jest chore, jak wiele młodych ludzi upada w te pułapki, jest łapane w sidła tych zwyrodnialców i później cierpią, później tracą życie, później jeszcze bardziej się męczą sami ze sobą, bo mamy system społeczny, gdzie nie ma nikogo z psychiatrów, z kompetentnych ludzi w zdrowiu psychicznym, nie ma nikogo w legislaturze, którzy by definitywnie położyli kres takiej manipulacji młodych ludzi. No ale tutaj mamy problem ogólnie zdrowia psychicznego młodzieży, młodych dorosłych, którzy w ogóle zdrowia psychicznego w ogóle. Jak zwykle jest to zapomniana gałąź medycyny. I właśnie tam, gdzie zawodzi państwo, tam rosną tacy zwyrodnialcy. Wszelkiego rodzaju, czy to oszuści, czy po prostu zwykłe trole, po prostu wilki w skórze owiec. Dosłownie. Którzy żerują na młodych, zagubionych ludziach. I to jest wina społeczeństwa i władzy, że nie jest w stanie temu się przeciwstawić. No i taką ofiarą był również ten osobnik, co widać po jego zapiskach, że on żałuje zmiany płci, że to mu w ogóle nic nie dało, nic mu nie pomogło. To w żaden sposób nie usprawiedliwia tego, co zrobił, ale to wskazuje na to, gdzie leży problem, gdzie naprawdę leży problem. A teraz co się robi? W ogóle się o tym nie dyskutuje. Nie, to nie może być to. To nie może być. Najlepszym wyjściem byłoby po prostu ograniczenie internetu w zasadzie <laughs> całkowicie, albo stworzenie jakiejś okrojonej wersji internetu dla osób poniżej, nie wiem, siedemnastego roku życia, osiemnastego, bo to najbardziej siedzi w internecie. Ci wszyscy radykalni zwyrodnialcy. Odpowiedzialni są za to rodzice, którzy nawet sugerują swoim dzieciom takie zabiegi. Odpowiedzialne jest państwo, które takie zabiegi dzieciom oferuje, no bo jak ktoś, ktoś jest dorosły, no to trudno, tak, nie powstrzymamy go. Może robić ze sobą co chce.
Ale dzieciom? Ludziom, którzy są niewykształceni fizycznie? Już dawno temu na kanale mówiłem, że choćby zwykłe obrzezanie jest czymś złym, jest okaleczeniem ciała. A co dopiero taki zabieg, czy seria nawet zabiegów wszelkiej maści, która niszczy hormony naszego ciała, która niszczy zdrowie, a jeszcze u człowieka rozwijającego się w ogóle to jest tragedia. I nam się wmawia, że to musi być normą, bo my musimy uszanować czyjeś zdanie. Jeżeli ktoś chce sobie zrobić krzywdę, to my nie możemy tego zdania uszanować. Jeżeli ktoś ma problem psychiczny i chce go rozwiązać krzywdząc siebie, nie możemy na to wyrazić zgody. Ale na tym się robi dobry biznes. I co gorsza, w całym tym zamieszaniu prawdziwi ludzie, którzy potrzebują tych zabiegów, którzy potrzebują zmian, są całkowicie zapomniani, zmarginalizowani, demonizowani, wymieszani z tą całą resztą zgrają zwyrodnialców. Zajmijmy się prawdziwym źródłem problemu. Jeszcze jedna rzecz, która mnie w tej sprawie bardzo bulwersuje, ale to bardzo. To fakt, że zdaje się burmistrz Minneapolis, gubernator Minnesoty, inni ludzie na Twitterze z polityki, też zbulwersowani sami, krzyczeli do mikrofonów, że jak to się mówi po angielsku, thoughts and prayers, czyli myśli i, i modlitwy, tak? Że myślenie i modlitwy nie pomogą. Przestańmy mówić, że to cokolwiek zmieni. Nie módlcie się, bo to nic nie da. Te dzieci się modliły, uczestniczyły we mszy, a zginęły. Więc modlitwa nic nie daje. To mnie właśnie najbardziej zabolało. Kim wy jesteście, żeby mówić, jak ludzie mają reagować na taką tragedię? Jak ja się o tym dowiedziałem, to mnie osobiście też to dotknęło. I pierwsze co zrobiłem, uklęknąłem przy łóżku, odmówiłem koronkę do miłosierdzia Bożego i pomodliłem się własnymi słowami. Bo modlitwa własnymi słowami, medytacja jest ważniejsza raczej niż form- od formułek, ale nie będę wchodził tutaj wtedy w tę dyskusję. Ale od razu jak tylko usłyszałem, że zginęło dwoje dzieci, ile rannych, ile już zniszczonych żyć, dzieci, rodzin, cała edukacja, przyszłość, ofiar jest masa. Modliłem się, się za wszystkich. A na drugi dzień doszło do mnie, kiedy byłem w kościele, siedząc przy obrazie Jezusa Miłosiernego, doszło do mnie, że i za tego osobnika powinienem się pomodlić, że mimo wszystko to nie znaczy, że ja go rozumiem, to nie znaczy, że ja go usprawiedliwiam, to nie znaczy, że ja mu wybaczam, co to nie jest moja rola. Ale jeżeli ktoś potrzebuje miłosierdzia, to właśnie osoby takie jak on. I właśnie to w takich momentach tragedii, w takich momentach kompletnej ciemności, przytłaczającego, duszącego zła, to właśnie wtedy modlitwa jest najważniejsza. Nie można jej bagatelizować. I nie może tak być, że ludzie niewierzący lub niepraktykujący narzucają całej reszcie, czy oni mają się modlić, czy się nie mają modlić. Ja rozumiem, modlitwa również musi iść z jakimś działaniem.
Nie można modlić się o to, że się schudnie i w tym samym czasie codziennie zajadać cztery i pół tysiąca kalorii. No to jest niemożliwe. Wtedy rzeczywiście modlić się ani nie wypada, ani raczej nie ma sensu. Tak samo tutaj trzeba się modlić i pracować nad rozwiązaniem problemu, o którym mówiłem wcześniej, w pierwszej połowie. Jak to zrobić całkowicie, nie wiem, nie mam pojęcia. Bo to, że ktoś rozpozna problem, <laughs> nie znaczy, że wiadomo, co z nim zrobić. Nie wiem, ale wszystko związane z tą sprawą jest jakieś dziwne, nieciekawe. Te wszystkie demoniczne wręcz wiadomości, które pisał ten osobnik na magazynkach broni na przykład. Gdzie jest teraz twój Bóg? I tego typu rzeczy. No to jest straszne. I to zachowanie oficjeli po tym jest kompromitujące. Ale z zeznań świadków wynika jasno, że ci, którzy byli w kościele, zachowali się jak należy. Dzieci były przećwiczone, jak się zachować, chroniły siebie nawzajem, kładły się na siebie. Mężczyźni od razu próbowali wybiec na zewnątrz, ale nie mogli, bo te drzwi były właśnie zabarykadowane od zewnątrz, bo chcieli lecieć, po prostu złapać. Tak samo ksiądz od razu wyskoczył przed ołtarza, biegnąc w kierunku właśnie tam, gdzie padały strzały, tam, gdzie kule lądowały, tam, gdzie trafiały, bo chciał zablokować sobą trajektorię ich lotu. Nie zdążył. No i dwoje dzieci zginęło. I tu już nic więcej nie da się powiedzieć. Trzeba się modlić.